Baczność! Na prawo, patrz! Druhny prezesie, naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Kotli Szymon Sadowski melduje gotowość pododdziału do uroczystego przekazania średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Kotli.
Mam nadzieję, że dobrze będzie służył. Wymienicie tych, tych starych sprzętów pewnie. Ale żeby służył do, bardziej do ćwiczeń, a nie do działań ratowniczo-gaśniczych.
Panowie, oczywiście gratuluję tego nowego auta. Życzę bezpiecznych obsługi na akcji.
W imieniu społeczności strażackiej tutejszej jednostki O S P Kotla nadaję Ci imię Marcinek. Działaj sprawnie i skutecznie.
Brawa mogą być.
Drodzy e, Państwo, bardzo cieszymy się, że możemy Was dzisiaj tutaj e, gościć. Cieszymy się, że mamy tak zacnych gości e, w postaci komendantów. E, bardzo dziękujemy za, e, za ten kontakt od samego początku, za przychylność z Waszej strony, za zrozumienie, jeżeli chodzi o e, potrzeby naszych jednostek. Dziś tu na terenie O S P Kotla, jednostki, która jest w systemie krajowym, jednostki, która od wielu lat bardzo czynnie działa we wszystkich akcjach i tych pomocowych, jeżeli chodzi o mieszkańców naszej gminy, mieszkańców wszystkich gmin sąsiednich, bo nie tylko w naszym powiecie, ale również często w sąsiednich powiatach, czy nawet województwie, bo sąsiadujemy z województwem lubuskim i tutaj też tych wyjazdów jest dość sporo, bo mamy mocno zalesiony teren i tutaj udział naszych strażaków przy tej pomocy jest niezbędny. Drodzy Państwo, za chwileczkę podziękujemy wszystkim tym, którzy się przyczynili do zakupu tego samochodu. Oczywiście w imieniu strażaków naszych te podziękowania za zakup tego średniego auta, no ale nie byłbym sobą, gdybym nie dopowiedział przed tymi podziękowaniami, że tych potrzeb w naszych jednostkach O S P naprawdę jest dużo. Mamy wielu przyjaciół w postaci Was, tak jak tu jesteście.
Ale również samorządowców z terenu powiatu, prężnego K G H M-u, który również nas wspiera we wszystkich działaniach, no i wspaniałych ludzi, którzy pracują w tej firmie, prywatnych firm, które nas również wspierają, czy nadleśnictwa, z którym się świetnie współpracuje, gdzie zawsze możemy liczyć na pomoc i tą taką doraźną, bieżącą, ale również przy organizacji wszystkich społecznych działań zawsze możemy liczyć na pana nadleśniczego i jego służby, z czego się bardzo cieszymy. Przechodząc teraz do tych podziękowań dalszych, w późniejszym etapie będziemy mówić o tych potrzebach kolejnych, ale teraz podziękowanie pierwsze na ręce pana nadbrygadiera Krzysztofa Hajduka. Zapraszamy serdecznie, panie komendancie.
No przyjemność pomagać.
Z nami i zawsze o nas myśli pan komendant, komendant nadbrygadier Adam Konieczny. Zapraszam serdecznie. Tu mamy podziękowanie dla starszego brygadiera Marka Kamińskiego i chcielibyśmy to podziękowanie przekazać dla również komendanta, który nas odwiedził dzisiaj na to przekazanie. Bardzo dziękujemy. No wszystko zawsze się zaczyna, drodzy Państwo, oczywiście tutaj na, na naszym podwórku. I oczywiście gdyby nie było zrozumienia w komendzie powiatowej, panie komendancie, uśmiecham się w stronę pana teraz, zapraszam serdecznie. I tu również olbrzymie brawa dla pana komendanta, który nas mocno wspiera. Drodzy Państwo, również przy tym zakupie wspierały nas samorządy lokalne. Nie ma z nami pana prezydenta miasta Głogowa, pana Rafaela Rokaszewicza, ale poproszę pana komendanta Karola Skowrońskiego, żeby przekazał panu prezydentowi.
Mm.
Tu należy podkreślić, że miasto Głogów wsparło nas kwotą pięćdziesięciu tysięcy złotych w tym zakupie, za co bardzo dziękuję. Również podziękowanie i tu bym poprosił, drodzy Państwo, pana starostę Jarosława Dudkowiaka oraz radnego powiatowego, pana Marcina Kuchnickiego. Zapraszam Was serdecznie, panie starosto, panie radny. Również wsparcie, za co bardzo dziękujemy. Ja tu bardzo z tego miejsca chcę również podkreślić, że co roku jednostki z całego powiatu, z terenu całego powiatu głogowskiego są wspierane również takimi dotacjami w wysokości dziesięciu tysięcy. Pan starosta na pewno później to dopowie na tą bieżącą działalność, za co w imieniu wszystkich strażaków bardzo dziękujemy.
Zdjęcie.
Mamy tych przyjaciół. Mamy przyjaciół, z którymi zawsze e, współpracujemy i którzy nas w pełni rozumieją, jeżeli chodzi o te potrzeby. W pierwszej kolejności zapraszam serdecznie pana nadleśniczego Adama Grzelczaka, na którego również e, możemy zawsze liczyć. Z którym współpracuję już, drodzy Państwo, kilkanaście lat, na którego również mogę liczyć, jeżeli chodzi o, o pomoc, o współpracę w, w różnym zakresie, ale również w tym pożarniczym. Wójt gminy Żukowice, pan Krzysztof Wołoszyn, zapraszam serdecznie. Jest z nami również były radny powiatowy, który zrezygnował w pewnym momencie z pełnienia funkcji, ale współpracuje ze strażakami też od wielu lat na różnych płaszczyznach. Właściciel firmy Strefa dziewięć dziewięć osiem, pan Kamil Halarewicz, zapraszam serdecznie. Nie było takich podziękowań oficjalnych, ale jest z nami pan Tadeusz Sadowski, kierownik jednostki w Hucie Miedzi Głogów. Ja bardzo gorąco, panie kierowniku, dziękuję za pełną współpracę od wielu lat, jeżeli chodzi o K G H M, o wsparcie wasze, jeżeli chodzi o pomoc. No i tu trzeba też, drodzy Państwo, podkreślić olbrzymie brawa dla pana kierownika. Również K G H M przy tym zakupie wsparł nas dużą kwotą, ponad sto tysięcy złotych z Fundacji Polskiej Miedzi, za co bardzo gorąco dziękujemy. Zapraszam, panie kierowniku.
Teraz ja postaram się podziękować tak pięknie jak pan wójt. My bardzo dziękujemy panu wójtowi jako strażacy gminy i całego terenu tutaj za to wsparcie, bo tak naprawdę dzięki jego zaangażowaniu ten samochód, który tutaj stoi za nami, jest, jest w tym miejscu akurat. Był z nami od początku do samego końca realizacji tej inwestycji. Również pracownicy urzędu wspierali nas od pozyskiwania tych środków do rozliczania, co nie jest rzeczą prostą, zwłaszcza dla druhów. Na pewno sami byśmy sobie nie poradzili z tym problemem, także bardzo dziękujemy panu wójtowi za całą pomoc przy realizacji tego projektu.
Bardzo istotną rzecz, bo podziękowaliśmy wszystkim tym, którzy wspierali nas w tym zakupie, ale najważniejszy zespół jest tu na miejscu i chcę to podkreślić. Jest to Rada Gminy Kotla, Pani Przewodnicząca, Panie Przewodniczący, wszyscy radni, którzy dziś z nami są. To dzięki zrozumieniu naszych radnych, to dzięki zrozumieniu potrzeb, które są na tym terenie, tutaj też duża bardzo kwota z budżetu gminnego została przeznaczona na zakup tego samochodu i bez waszego zrozumienia to nigdy w życiu nie mogłoby się zdarzyć, bo to od tych pieniędzy zaczynamy budować całą resztę. Takie są zresztą wymagania, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków z zewnątrz. Pani Przewodnicząca, bardzo dziękuję z tego miejsca i niskie ukłony dla wszystkich radnych.
Szanowny Panie Starosto, Panie Wójcie, Panie Generale, Panowie Komendanci, Szanowni Państwo, czcigodni Księże Proboszczu, drodzy druhowie, druhny i druhowie, bo widzę druhna jedna w mundurze jest. Panie Komendancie Gminny, Arturze, bo my się znamy dosyć długo. Szanowni Państwo, wyjątkowy dzień, myślę, że nie tylko dla tutaj miejscowych mieszkańców, ale dla, również i dla mnie to zaszczyt być tu i móc pomagać, pomagać i wspierać wszystkie jednostki O S P, a dzisiaj O S P w Kotli. Yy, ogólnie Państwowa Straż Pożarna, myślę, rozmawiam, mówię tu w imieniu i Adama, i własnym, i, i komendanta głównego nadbrygadiera Andrzeja Bartkowiaka. Yy, wspieramy bardzo mocno i staramy się wspierać ochotnicze straże pożarne. Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy to jest fenomen na skalę światową i pokazujemy to na każdym kroku, zarówno Państwowa Straż Pożarna, ale bez was druhów myślę, że ten system w ogóle by nie istniał, bo to wy jesteście bardzo ważnym czynnikiem, gdzie wielokrotnie jesteście też i przed Państwową Strażą Pożarną. Niesiecie pomoc wszystkim mieszkańcom. I nie tylko gminy, bo tak jak tu pan wójt powiedział, wyjeżdżacie poza teren gminy, powiatu, województwa, jak się okazuje, więc widać, że Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy działa. A my będziemy się starać, żeby go jeszcze bardziej rozwijać. Komendant Adam tu jest specem od ustaw. Ustawa o Ochotniczej Straży Pożar- o Ochotniczych Strażach Pożarnych. To jest między innymi jego dzieło. Dalej ustawa o ochronie ludności, to przed nami, ale to wszystko się składa na jedno. Poprawę bezpieczeństwa mieszkańców. Od gminy, miasta, a kończąc na całej Polsce albo i nawet dalej. Bo pokazujemy, że działamy nie tylko lokalnie czy w Polsce, ale również ostatni rok nam pokazał, że i Turcja, Grecja nam nie jest obca, a kilka lat temu Szwecja, więc jesteśmy gotowi nieść pomoc wszystkim, gdzie jest taka, taka potrzeba. Korzystając z okazji, dziękuję samorządowcom, bo ten samochód nie stanąłby tutaj w jednostce na pewno bez waszego wsparcia, pomocy, to co było powiedziane, i To wielkie podziękowania dla, dla, dla Państwa, każdego szczebla gminy, ale i powiatu, województwa. E, to jest Wasza też zasługa i Wasza cegiełka w tym samochodzie. Podziękowania dla druhów strażaków za, nie tylko za ten ostatni rok, gdzie był bardzo trudny i specyficzny, ale za całą Waszą działalność. I nie tylko Waszą, bo Wy działacie faktycznie przy akcjach ratowniczo-gaśniczych, ale podziękowania dla Waszych rodzin. Bo gdyby nie rodziny, to zrozumienie ich, to wielokrotnie nie moglibyście pewnie udać się na wyjącą syrenę i jechać do zdarzenia. Oni Was też na pewno bardzo mocno wspierają i to jest też ich sukces w, w, całym, w całej działalności Ochotniczej Straży Pożarnej. Także wielkie, wielkie podziękowania. My możemy jako Komenda Główna, jako Państwowa Straż Pożarna obiecać jedno, że nadal myślimy o Was, nadal będziemy wspierać, wspieramy. Na najbliższe lata przewidujemy dalsze pieniądze i to, co pan wójt mówił, że inne są potrzeby większe w innych jednostkach. Patrzę na drugiego pana wójta, pamiętamy też, pamiętamy. <laughs> Więc będziemy wspierać. Pieniądze w budżecie Komendy Głównej praktycznie my już na przyszły rok mamy i będziemy na pewno dotować nie tylko zakupy samochodów, czy lekkich, średnich, ciężkich, ale również inny sprzęt. Będziemy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wielki program zakupu łodzi do celów przeciwpowodziowych już, myślę, na początku przyszłego roku. Więc tych, tych środków jest naprawdę bardzo dużo i możliwości wiele. Będziemy, będziemy wspierać ochotnicze straże pożarne zawsze, bo my zawodowcy, wy ochotnicy, ale zajmujemy się tym samym. I niech, niech tak pozostanie zawsze w zgodzie. Staramy się żyć, współpracować. Będziemy was szkolić tak jak do tej pory, albo jeszcze mocniej, wspierać na każdym kroku, ile się da, i tyle mogę obiecać. Jeszcze raz gratuluję, gratuluję tego fajnego samochodu. Mam nadzieję, że będzie bardziej wykorzystywany do, do ćwiczeń, to powiedziałem dzisiaj panu prezesowi, niż do działań, ale do działań też jest potrzebny i mam nadzieję, że będzie służył przez następne kilkadziesiąt lat, bo te stare tutaj, co widać, one po tyle pewnie mają, więc yy, niech służy jak najdłużej, jak najlepiej. Yy, życzę wszystkim samych sukcesów, powodzenia. Co, dziękuję, dziękuję bardzo, że mogłem tutaj bardzo z wami wszystkimi być. Dziękuję bardzo.
Obserwuję te zmiany i mam jako starosta od siedmiu lat wraz z Radą Powiatu pewną cząstkę w zmianach, które dzieją się w O S P. Dziękuję wszystkim za tą współpracę, za zrozumienie w każdej gminie, za wsparcie chęci radnych powiatu głogowskiego. To, co się dzieje w ostatnich latach, jest czymś pięknym, ale tak jak wójt powiedział skromnie, że jeszcze są duże potrzeby, ale ja patrzę na to troszeczkę inaczej. To tempo jest naprawdę oszałamiające i nie wiem, czy ten świat tak pędzi, ale może się okazać za kilka lat, że to O S P będą przekazywać sprzęt Państwowej Straży Pożarnej, bo takie duże tempo jest zmian właśnie w O S P.
Spokojnie, panie starosto, pracujemy nad tym.
Ja wiem, pan komendant, ale ja też obserwuję P S P, więc bardzo bym prosił również o duże wsparcie dla Państwowej Straży Pożarnej, choć oczywiście tutaj e, zaszłości od kilkudziesięciu lat były naprawdę bardzo duże. Ten sprzęt jest bardzo dobry, ale jest tylko i wyłącznie sprzętem, a doskonały jest tylko z wspaniałymi druhnym, druhnymi i, i druhami. To oni razem stanowią coś fantastycznego do ratowania zdrowia i życia i jestem przekonany, że to wzmocni nie tylko poziom bezpieczeństwa w Kotli, ale też i w powiecie i w dużym obszarze naszego kraju. Gratuluję panie wójcie, dziękuję wszystkim za wsparcie, a wam, druhnom i druhom, życzę naprawdę korzystania tylko na ćwiczeniach. Cieszcie się, zasłużyliście na ten sprzęt, kolejnych nowych zakupów. Już niedługo zawody powiatowe pożarnicze, spotkamy się w sobotę i będą kolejne wsparcia od powiatu głogowskiego. Dziękuję i gratuluję.
W tym przypadku i wójt, i komendant gminny byli w komendzie głównej. Rozmawialiśmy, to, to świadczy też o zaangażowaniu w, tę, w, tę, w tą inwestycję i też pragniemy podziękować, bo i tutaj też wójt, który już czeka w kolejce oczywiście. To też fajna kooperacja tutaj kolegów samorządowców, bo przecież jeszcze na Dolnym Śląsku pamiętam, że już to po, po prostu wprowadzaliśmy. Serdecznie Wam gratuluję. Jeżeli chodzi o Ochotnicze Straże Pożarne i ustawę, dwa miliardy sześćset milionów, milionów do Was powędrują w ramach tej ustawy, to jest około średnio dwieście sześćdziesiąt milionów rocznie, nie, li, nie licząc tego, co obecnie otrzymujecie. I ja podliczaliśmy te samochody, które już do, do tej pory dostaliście, to w skali kraju to już jest blisko pięć tysięcy na szesnaście tysięcy jednostek, co to oznacza, że, no, że jest dobrze i to, że się praktycznie nie różnicie wyglądem i profesjonalem, swoją profesjonalnością z Państwową Strażą Pożarną, to widać znak i znak czasu i kierunek, jaki został obrany, i on jest, wpisuje się w strategię bezpieczeństwa narodowego, która mówi, że obszary wiejskie i aglomeracje miejskie mają być tak samo zabezpieczone.